Mam e, takie top cztery.
Oho, hu.
No jakie?
Lewo. Prawo.
Ja pierdolę.
Nie wiem, ja tak popatrzę chwilę na te cipeczki, to mi się kurwa muszę zmienić.
Co ty wybierasz, człowieku?
Strzela.
Ja pierdolę.
Nie, kurwa, popierdoli mnie.
Lewo, lewo, nie! Co ty robisz, kurwa?
Ej, oj David, już zaczynam cię widzieć Bagieta traktować jak niepełnosprawnego.
Lewo.
David, do ciebie powiedziałem.
Rączka lewa ci coś uciekła, ty nic po niej.
Co ty Bagieta wybierasz do chuja?
<laughs>
Ja wiem, na co ja patrzę, ale
Już na słuchanek to jest...
No tu prawo, no.
słuchaj,
Prawo.
są elementy takie, które i tak odpadną.
No słuchaj.
Wybieram tylko ze względu, że muszę coś wybrać.
Rączka lewa ci coś uciekła, ty nic po niej.
Prawo! Chłopie!
Człowieku, tam była typiara, co ma zrobioną kurwa cycę, ryj i wszystko, a ty ją skip.
No dobra, dobra.
Prawo.
Co to jest Rosalia?
Nie wiem, nie znam, ale fajne foto.
Trzeba, trzeba wpisać na Instagramie.
No po focie lewo.
Ja w ogóle nie, nie znam tych ludzi, tak szczerze.
Lewo. U, Doda.
Jeżeli ja mam męża idzie, dziecko, chuj to kogo obchodzi, człowiek.
Kleo.
Aha. X D.
Nie no, z nie wiem.
Dobra, potem już nie ten.
Nie wiem, jak się cipa zachowuje.
Potem już kurwa gram.
Nie no!
Lewo.
Nie no, kurwa, tu dobry to akurat.
Właśnie nie. Tylko ja po zdjęciu mówię, ja nie znam ich wszystkich Instagramów, nie?
Kartoni. <laughs>
Nie!
Lewo.
Lexi, kurwa, nie.
Człowieku, tam była Wiktoria Ga Gasiewska, czy jakoś tak. Ona, ona była w rodzince kropka p l.
No ale wy mać, wy mać,
Na pewno waliłeś na niej
Lewo.
wy macie swoje typy.
konia, jak grała w rodzince kropka p l.
Ja mam swój typ kobiety.
Dobra, a jaki, jaki był typ top jeden póki co?
Lewo.
Zobaczyć nie więcej.
No do...
Lewo.
<clears throat> Dobra, ale już, już na pewno zapamiętałeś jakąś
Jak się rozstrzygnie.
Lewo.
szprychę. O, Marcysia teraz wolna jest bagieta.
Tutaj chuj wi.
Bagieta ma wyjebane.
Ani ta, ani ta, ale prawo.
Wolna jest Marcysia. Rozstali się z trąbą bombą.
O kurwa, nawet on ma rozkminkę. Chyba że tego dwa ideały. I dlatego tak długo.
Uhu, uhu.
Kurwa, jakiś ciężki wybór.
No.
I tak wiem, że wygra Piotrek.
Tutaj by się dwa języki przydałaby.
Lewo.
Ola Nowicka, kurwa, to kto jest?
Nie wiem, fajny ryj ma. I dupa.
Lewo.
Magister kosmetologii.
Chujowe te ufufu, bo nie ma żadnej sto kilogramów plus.
Yy, Bagieta, ta po prawej to lesbijka.
Prawo.
No to tym bardziej.
Dzięki Grabson za suba, łokieto kolona Makuba.
Płytki, płytki Zakopanem. Polewamy się dekoranem.
Lewo.
Mówiłem, że ta skipnie.
Dobra, druga runda, no oglądamy, teraz będzie nieźle.
Dobra.
Lewo.
Dobra, ale to...
I...
<clears throat>
Prawo.
Tylko mów dlaczego Bagieta, bo takie same wybory trochę chujowo się ogląda.
No dobra, dobra. Tu już jest powoli e, zgrzyt. Ale...
Ale czemu zgrzyt? Opowiedz.
Bagieta chyba blondynki wybiera, albo nie wiem.
Ale... Wybieramy tą. Ma mniejsze cycki.
Ola ciupa, mniejsze cycki, chyba na tym zdjęciu człowieku.
No.
Możliwe.
Tutaj. Prawo.
Dobra.
O, tu ciekawe. Ta po lewej dojrzalsza, tak mi bardziej pasuje do bagiety.
No.
No chyba, że wybierze jednak nastoletnią niewolnicę.
Tak, ale... Ale tu jest problem, że jest e, ciemne włosy.
<laughs> Kurwa, jaki to jest diabeł. Lewo.
Jakie? Myślę, że wolisz ciemne włosy, tak?
Lewo, tą to kurwa, ona jest instant. Do wyjebania.
Tak jest.
Ja.
Lewo.
Dobra, wybieramy panterkę.
O kurwa.
Bagieta, opamiętaj się do chuja.
Bagieta Queen of the Black?
<laughs> Panterkę.
No wybieraj to, co ci się podoba, no wszystko musisz mieć swoje zdanie, ale...
Yy...
Tak, tak by.
No po focie lewo, no tu po prawo nic nie widać, no. Nie wiem, kto to jest Adma. Chyba raperka, nie? Prawo. Prawo.
O kurwa.
O kurwa.
Ale widzowie, powiem wam tak.
Nie no, kurwa.
Jest ciężki wybór, ale jedna jedną rzeczą punktuje.
Nie, no ta po lewo taka świt wariatka, no.
Jaką rzeczą, Bagieta?
Ma długie, długie włosy i ciemne.
O.
Ja pierdolę.
Ale ta też ma zajebiste ciało. Teraz jest zgrzyt. Ta ma zajebiste ciało, ma drobniejsze cycki, jest bardziej...
Grzyt. <laughs> Grzyt. <laughs>
Albo Bagieta mówił, że lubi wsysać swojego cyca do gęby.
Ale ta znowu... Teraz się robi problem.
No nie, dla mnie prawo, no.
No. I co teraz?
Tej patrzy lepiej z oczu.
Mhm.
No, w okularach przeciwsłonecznych. <laughs>
Dobra, ta już wypadł. Oczywiście, że to. Tamta była tylko na przepuszczenie.
Prawo.
E, ta też była na przepuszczenie, aby.
Prawo.
Więc jedno.
No ale przecież ona ma olbrzymie balony, kurwa.
Prawo, chłopie. Nawet się nie zastanawiaj.
Nie rozumiem.
Ale chodzi o to, że tamta mi się w ogóle nie pa... E, ten. Ale po prostu ją tylko przepuściłem ze względu, że poprzednia mi się jeszcze bardziej nie podobała.
Czyli Weronik, Weronika Bielik nie jest w twoim typie.
Rozumiesz? Więc po prostu tyle, no.
Jakby ci powiedziała, ty Bagi, wyliżesz mi kurwa pizdeczkę, to byś powiedział, nie, sorry Weronika, nie jesteś w moim typie? Tak szczerze.
Teraz Xayoo chyba cię zawiodę, bo Doda, Doda odpada.
Nie no kurwa, nie no, przecież... Nie no kurwa.
Nie, co...
Uuu, Roxy.
What?
Ty już specjalnie trolujesz Bagieta.
Nie.
I teraz wybierz dziecko na sto procent. Ja już wiem, do czego to zmierza.
<laughs>
<laughs> Do więzienia, kurwa.
Nie.
Prawo. Chociaż?
Nie.
Nie no, prawo, po focie prawo.
Przy Roxy Węgiel jest chuj le...
A to z Wieniawą ostatnio widzia-, widziałem wywiad? Że tam z jakimś ziomkiem gadała, że zerwała z tym swoim chłopem, czy coś takiego, to z nią było? Jaki frizy, czy...
Nie no, chłop Dodo odpulał kurwa na jednej szesnastej.
Ale ten kurwa, ten, ten dziennikarz jest tak niedopierdolony, tak go kurwa...
Niesamowite.
Zawsze jak z nim jest jakiś wywiad, to jest jakiś zjebany.
Nie, no co ty robisz?
No co ja robię? To jest mój gust kobiety.
No dobra, no.
Prawo.
Ale chuj ci na ten gust jebany.
<laughs> Słuchaj, każdemu facetowi <coughs> inna kobieta się e, podoba.
W lewo.
Inne e, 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 ten.
Ale dla bagiety prawo.
A ile Anna Mucha ma lat, kurwa?
Cztery dychy. Gdzie jest? pięćdziesiąt.
czterdzieści cztery.
O, no.
Ma.
Pomiędzy. Lewo.
O ja pierdolę, to na pewno ten, bierzemy tą.
Lewo. <laughs> Wierzymy. Prawo. Prawo, bagi.
Teraz będzie coraz trudniej, widzowie.
Bagi, prawo.
Ale ja już mam jeden typ.
No gadam sam <laughs> gadam sam do siebie.
O, który to? Opowiedz nam.
No jest, zajebiste kształty.
Wylizałbyś jej kurwa pizdeczkę?
Włosy w sam raz.
Że to Ola Nowicka?
Nie, tu się zastanawia.
Lewo, lewo, lewo.
Uuu.
Uuu.
Chyba panterka, co?
Prawo.
O kurwa.
Prawo.
Ciekawe, która to?
Ja ogólnie, tak szczerze, nie? Ze serduszka.
Lewo.
Każdej bym pento do ryja zapakował, może z jedną dwie bym z tego zestawienia odrzucił.
No tak, no wiesz, no. To ja bym też nie, ale tutaj akurat wy, wybierasz jedną, nie?
No nie no kurwa, no Bagieta, no nie rozumiem.
O kurwa!
Anna Mucha ma mniejsze cycki, jest bardziej w twoim wieku i ma ciemne włosy i ją zrzuciłeś.
No lewo, tu lewo.
To i tak, to i tak nie ma już tego znaczenia, bo
Nie, Bagieta, ty w chuja lecisz i klikasz losowo.
nie.
Raz
No bo
Nie.
Dobra, dobra, czyli, czyli Bagieta masz po prostu swojego faworyta, no.
Mamiko by była po znajomości, nie? Wybierana.
<laughs> Ja się nie mogę doczekać, dobra, ja ci...
No tak, przecież ja z Mamiko grę... Kurwa, przecież przypomniałem, że z trzy tysiące kratek w Minecrafcie z, z nią łaziłem, kurwa, z krowami. Krowy kradła.
Co? <laughs>
<laughs>
No co?
Ty nie widziałem.
Kurwa.
Lewo.
Nie no, spoko, nie?
<laughs>
<laughs> To twój, twój guścik przecież.
Ale fajny ranking, nie?
Prawo. Chociaż nie. Kurwa.
Czekaj.
Nie wiem, tu nie wiem.
No zaraz finałek.
Prawo. Prawo. Prawo, prawo, w chuj, prawo. Prawo.
No, prawda.
Zdrówko.
Oho, Kinga odpadła.
To ja już nie wiem teraz.
Prawo. Chociaż nie, lewo, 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 lewo.
Kurwa, teraz coraz najciężej.
Lewo, lewo, lewo. Lewo. Lewo, lewo, lewo.
No w chuj zagwozdka.
<laughs>
Bagieta, kurwa! Jak chcesz się taką poruchać, to ja ci nawet kurwa załatwię, nie?
No nie, nie. Serio? To weź mi też załatw.
Przecież to są basic kurwy, z, kurwiska z burdela.
<laughs> Ale co ty gadasz?
Dobra.
Oj, przepraszam, Boże! Nie, chodzi... Kurwa mać! Chodziło mi o wygląd, że takie wiecie, sztuczne cyce i tak dalej, że to wszędzie znajdziesz.
Jak do tego doszło, że to jest półfinał, kurwa?
W ogóle nie chciałem tych kobiet obrazić,
Lewo.
I powiem tak.
bardzo przepraszam.
Bagi, tu nawet ryja nie widać.
I powiem tak.
Że nie.
Nie wybieram.
To nie wiem po jakich bordelach, kolego, chodzisz, muszę cię kurwa ogarnąć,
Lewo, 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 lewo.
No to daj, daj mi, no właśnie, dawaj do tego burdelu
nie?
<laughs> Ładnie z oczu patrzy.
robimy, kurwa, ten portal.
<laughs> I chuj.
Jadymy kurwa tam tornado
Okulary przeciwsłoneczne.
Mogę się już...
kutasy z kutasami w dziwkach robić.
Lewo.
Słyszycie? Ja już nie wybieram.
Nie no, musisz.
<laughs>
Musisz wybrać swoją wybrankę.
Ale gówno!
Jaki big łapa?
Do śledzia.
Ale ja nie wybieram.
Lewo, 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 lewo.
Obydwie są zajebiste.
Dobra, Bagieta, mów, że losowo klikałeś i masz bekę z nas, proszę.
Nie.
<laughs>
<laughs>
Ale słuchaj, ja mam swój gust. Każdy ma swój gust kobiety.
No oczywiście, że tak.
No ta.
Pa. Na pewno.
Wiesz? O!
No to. Tak.
O, prawda.
No.
Ej, to też dobre wybory, ta Weroni- Weronika Bielik wygrała w ogóle u ludzi.
O, pra...
W sumie.
Nie ma gila.
Nie no, kurwa, wiesz, fajna dziewczyna, tylko że...
Ale ja nie znam totalnie. Mi się wydaje, że to taki duży ma...
No ona przyjmuje jechała na klatę w Dubaju.
Kto? Srał jej na klatę?
No, myślę, że nie jeden szejk tam się, kurwa, troszkę zapierdolił.
O podłogę chlusło?
A to jakaś modelka, tak?
Nie, nie pokazuję, nie wiem co tam tego.
Co?
Widzisz, ja niedoinformowany.
O, prawda.
No. Dzwoni to... O kurwa, co on taki pępek brudny?
O, prawda. O, prawda.
A może? Coś ich chlupło tam.
Co tam byście chcieli? Zobaczę, czy jest efektywny, czy nie.
Dobra, a gdyby pytanie było, który byś wylizał dupę,
Kurwa, tysiąc widzów już.
zmieniłbyś coś w kolejności?
Jak w kolejności?
Do tego rankingu.
Cipę, a nie dupę.
No to, ale gdyby... <laughs> A dupy byś im nie wylizał?
Nie.
Tak już.
Na przykład serkę
Ostatnie zdanie. Ostatnia puenta.
Co?
Ostatnia puenta.
The best out films actress?
skałkę.
Ty, Bagieta, jakby taka Rosalia powiedziała, że możesz ją wydymać, ale tylko w czokleta, to byś się zgodził, czy nie?
Nie.
Ale wydymać, a nie wylizać.
Dajcie coś polskiego, kuźwa.
Brawo. Co tu nikt nie gada? Brawo. Co pisze?
Ej no, to już jest mój kurwa gust.
Ja wychodzę, wychodzę, no wychodzę już.